Już chyba za długo w domu siedzimy, nie? I od razu zaczynamy z grubej rury, od razu bardzo trudny, powiedziałbym nawet pieruńsko trudny rajd. Eee, wąsko, kręto, zmienna przyczepność, strasznie ślisko, dużo luźnego śniegu, pewnie jutro będzie dużo brei, bo trochę temperatura ma podskoczyć. I na dzień dobry, oprócz tego, że taki trudny rajd, to jeszcze na dzień dobry co? dwadzieścia ile? Dwa kilometry. Tak, dwadzieścia dwa?
Tak, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa kilometry, także mamy dobry początek sezonu.
Słyszałem nie do końca pochlebne opinie o trasie od niektórych zawodników. Jak ty ją oceniasz?
Nie, super trasa, mnie się podoba. Poza tym wiesz, no wszyscy mamy tak samo, więc nie ma co, nie, nie ma co narzekać.
Yy, Tak się zastanawiałeś, yy, na jaki samochód będziesz mógł sobie pozwolić przed sezonem, no i rozmawiamy z tobą, kiedy siedzisz w Subaru.
Niezły wóz, wprawdzie <clears throat> może już nie najmłodszy, ale naprawdę wierzcie mi, w dalszym ciągu chyba bardzo konkurencyjny. Ja ostatnio jeździłem na jednym odcinku i tym samochodem i Subaru R cztery, no to faktycznie w niektórych miejscach Subaru R cztery jest szybsze na szybkich partiach szczytami, natomiast yy, jest też yy, wiele miejsc, w których nie ma różnicy między tym samochodem a nowym R cztery, więc yy, zobaczymy.
Czyli to będzie raczej sezon pod znakiem Subaru.
Nie, nie podjęliśmy jeszcze żadnej decyzji. To jest na razie jednorazowy, jednorazowy wypad tym samochodem. Przerobiliśmy, właściwie zdziwicie się, bo prze, prze, przerobiliśmy prawie seryjny samochód bardzo szybko na rajdówkę. Tu jest absolutne minimum tego, co, co jest potrzebne do... Oczywiście wszystkie, wszystkie elementy bezpieczeństwa, do tego założone amortyzatory Öhlinsa, e, kłowa skrzynia biegów i od nasza cała rajdówka. No. Oczywiście elektronika świetnie zmapowana przez, przez Mateusza Bieńkowskiego. E, silnik wyremontowany przez Grzyba, no i właściwie wszystko złożone przez moją fantastyczną ekipę. I mamy od Subaru piękne, śliczne.